Partnerem odcinka jest wydawnictwo Albatros.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Popkultura ukuła taki stereotyp, że muzyczny celebryta to wymysł dopiero XX, no może drugiej połowy XIX wieku, że to dopiero od stosunkowo niedawna gwiazda muzyki większość roku spędza w trasie. Ma specyficzne upodobania gastronomiczne, przepiernicza ogromne pieniądze na głupoty, a w wolnych chwilach ma bify z innymi celebrytami. Tymczasem to nie tak, bo większości z tych kwestii zaznał już wcześniej nasz dzisiejszy bohater Wolfgang Amadeusz Mozart. Chcecie się dowiedzieć, jakie miał upodobania, jeśli chodzi o kobiety? Czemu byłby z niego fatalny dietetyk, czy faktycznie zmarł w nędzy i co ma wspólnego z zespołem Oasis? No to doskonale się składa. Posłuchajcie libretta nowego odcinka Historii bez cenzury. Nie szukajcie, już tłumaczę. Libretto, czyli tekst dzieła muzycznego. Czy to w takim razie oznacza, że dzisiejszy odcinek pojawi się również w wersji operowej? Prawdopodobnie nie, no ale jeżeli jakaś instytucja miałaby ochotę, to oczywiście może się odezwać. Dobra, bo ja to jakieś głupoty pieprzę, a tu nam się bohater dzisiejszego odcinka rodzi, konkretnie w Salzburgu. Pojawił się na świecie Wolfgang Amadeusz Mozart 27 stycznia 1756 roku, no i oczywiście nie wziął się znikąd. Spłodzili go mama i tata, ale z tego tandemu ważniejszy dziś dla nas będzie ojciec, bo pan Leopold, tak miał Mozart senior na imię, był nie tylko dawcą nasienia, ale sam będąc muzykiem, skrzypkiem i kompozytorem, był również odkrywcą talentu naszego dzisiejszego bohatera. Z drugiej strony naprawdę trzeba by było być chyba osobą niesłyszącą, żeby się nie zorientować, bo Amadeusz nawet jako nieoszlifowany diament błyszczał jak psu klejnoty. Talent muzyczny Mozarta rozbłysł po raz pierwszy, kiedy chłopak miał 3 lata i zaczął się przyglądać, no i oczywiście też przysłuchiwać siłą rzeczy, jak ojciec uczy siostrę Mozarta, 7-letnią wówczas Nannerl, gry na klawesynie. I czyżby mały Mozart potem sam siadał przy klawiszach i próbował naśladować to, co grała siostra? Lepiej, bo już wtedy Chciał czegoś więcej, odtwarzanie nie było do końca dla niego. Zaczął kombinować ze swoimi rzeczami. Z dziecięcą ekscytacją odkrywał, jak kilka dźwięków potrafi ze sobą pięknie współbrzmieć. Innymi słowy, budował proste akordy i to jest naprawdę imponujące, zważywszy na to, że nie miał jeszcze wtedy żadnej wiedzy z teorii muzyki. On ją po prostu czuł. No czysty talent. Kolejnym dowodem na to, że Mozart od najmłodszych lat czuł muzykę, jest fakt, że jego pierwszy utwór zapisać musiał jego ojciec, bo mały Mozart nie umiał jeszcze muzyki zapisywać. Pan Leopold, czyli Mozart senior, jak już wiecie, był nie tylko odkrywcą talentu i nauczycielem Mozarta, ale również menadżerem jego i jego siostry. Szybko pan Leopold wpadł na pomysł, jakbyśmy to dziś powiedzieli, brandu, który można zmonetyzować. Cudowne muzyczne rodzeństwo, cudowne muzyczne dzieciaki. A że nie było jeszcze wtedy social mediów, to ruszył ze swoimi dziećmi w trasę. Ojciec menadżer od początku miał jasny plan, nie chciał się bawić w żadne granie chałtur na dożynkach, bo wiedział, że prawdziwe pieniądze są gdzie indziej, w występach dla mniejszej lub większej, ale bogatej publiczności. Udało mu się wkręcić cudowne muzyczne dzieciaki na występ na dworze elektora bawarskiego w 1762, a potem poszło już z górki. Między 6 a 10 rokiem życia, kiedy większość dzieci zaczyna naukę w szkole podstawowej i sięga po pierwsze książki, młody gwiazdor z małego miasteczka w Austrii odwiedzał królewskie dwory w Niemczech, we Francji, we Włoszech i w Anglii, gdzie musiał występować czasami w towarzystwie Nannerl przed zachwyconymi tłumami europejskich arystokratów. Jak można się spodziewać po zapowiedzi, ta dwójka malców chciałaby zagrać dla państwa na fortepianie, recitale nie zawsze przebiegały zgodnie z planem. Pewnego wieczoru w Londynie Mozart przerwał utwór w połowie i odbiegł, żeby pobawić się z kotem gospodarzy. Jeśli wierzyć legendom, innym razem nawet oświadczył się osobie z widowni, dziewczynce w jego wieku o imionach Maria Antonia Józefa Johanna. Pochodziła z austriackiego rodu Habsburgów i podtrzymała go, kiedy poślizgnął się na scenie. Chodzi oczywiście o przyszłą królową Francji, która za jakiś czas miała stracić głowę. Wcześniej jednak inni ludzie tracili głowę na punkcie Mozarta, młodej gwiazdy, która szybko przyćmiła popularnością swoją siostrę. No i w sumie bardzo dobrze, bo nic jej nie ujmując, Amadeusz talent miał większy, ale i ego godne gwiazdy rocka. Raz na przykład na jednym z koncertów władował się na kolana cesarzowej, po czym ją pocałował. Innym razem, przed innym występem, przyszły cesarz Józef II, a wtedy arcyksiążę, zapytał, czy może młodemu gwiazdorowi podczas grania przerzucać kartki z nutami, na co Mozart stwierdził, że absolutnie nie ma mowy, bo mu arcyksiążę jeszcze coś spierniczy. Przerzucać kartki to mu może kompozytor tego, co tutaj za chwilę ma odegrać. No właśnie.
Mozart wzbudzał taką sensację, bo nie tylko bezbłędnie odgrywał wyuczony wcześniej repertuar, ale również potrafił z marszu zagrać przyniesione mu utwory i improwizować, a nadal był dzieckiem. To ważne w tym kontekście, że będąc dzieckiem musiał już prowadzić niełatwy żywot dorosłego muzyka. Praktycznie cały czas byli w podróży, w wilgotnych powozach, jadali w nie zawsze wybitnych karczmach i efekt był taki, że chłopak często chorował, co do szału doprowadzało jego ojca menadżera. Stary się pieklił wtedy, że jeden dzień choroby Mozarta kosztuje go 50 dukatów. Tymczasem Mozart potrzebował opiekuńczości, takiej rodzicielskiej, a nie menadżera, no ale ojciec miał inne priorytety i pchał młodego artystę przed kolejnych podjaranych przedstawicieli elit. I tak na przykład papież, zachwycony talentem chłopaka, odznaczył go jednym z najważniejszych orderów, konkretnie orderem Złotej Ostrogi. To również w czasie wizyty w Rzymie Mozart miał niemal idealnie zapamiętać tajną pieśń papieskiego chóru. Niedługo wcześniej skomponował też swoją pierwszą operę. To oczywiście wszystko bardzo ważne, imponujące, ale też średnio ciekawe. O wiele ciekawszym tematem będzie, wiecie co? Gówno! Dokładnie! Mozart bowiem rósł, a jego poczucie humoru zostało gdzieś na poziomie trzynastolatka. Strasznie bawiło go wszystko, co związane z wypróżnianiem. Warto w sumie zauważyć, że takie kloaczne poczucie humoru było w tamtym okresie dużo popularniejsze i mniej kontrowersyjne niż dzisiaj. Ale wracając do samego Mozarta, to może jakiś przykład tego jego rynsztokowego humorku? Zaraz. Spokojnie, najpierw trzeba zaznaczyć, że 16-letni już Mozart został nadwornym kompozytorem arcybiskupa Salzburga. Dużo utworów wtedy komponował, sakralnych, symfonii, co mu tam szef kazał, ale też nie jakoś przesadnie długo, ponieważ Mozart uznał w końcu, że on się w tym zaścianku marnuje i musi znaleźć dla siebie jakieś lepsze środowisko twórcze, artystyczne. W związku z czym ruszył z matką szukać nowej roboty w Paryżu, ale po drodze zahaczyli o Mannheim, gdzie się chłop zakochał. Wybranką jego serca była młoda sopranistka Aloisa Weber. Amadeusz był tak pewny uczucia wobec dziewczyny, że bardzo szybko się jej oświadczył, a ona jeszcze szybciej odrzuciła jego umizgi. Mozart na pożegnanie zostawił dziewczynie krótką notatkę. Życzę ci dobrej nocy. Nasraj w łóżko z całej mocy, śpij spokojnie aż do rana, w dupę całuj się, kochana.
W Paryżu Amadeusz zachwycał publiczność utworami, z których pewnie spora część była w tonacji molowej. A dur? Ktoś spyta? A dur to mu matkę zabił, konkretnie dur brzuszny. No umarła kobicina, a Mozart przez jakiś czas nie mógł się po tym fakcie pozbierać. Sytuacji nie ułatwiała sprawa, że jego własny ojciec, menadżer, obwiniał go za śmierć kobiety. Takie oskarżenia Leopolda znajdziemy wprost w jego listach do syna. To była kolejna kropla, w końcu czara goryczy się przelała, bo ojciec nie akceptował również pomysłu Mozarta na przeprowadzkę do Wiednia, gdzie nasz dzisiejszy bohater znalazł dla siebie nowe miejsce oraz nie akceptował nowej miłości Mozarta. A była to miłość wielka, choć niektórym pewnie na początku wydawało się, że to pewnie tylko taki romans z zemsty. Chodzi bowiem o Konstancję Weber, młodszą siostrę tej dziewczyny, której, jak pewnie pamiętacie, Mozart życzył defekacji przez sen. Jak wyglądały jego późniejsze relacje ze szwagierką, to niestety niejasne, ale Konstancja okazała się tą jedyną. Dosyć szczerze opisał ją w jednym ze swoich listów, stwierdzając, że może nie jest jakoś obłędnie piękna, ale figurę ma ładną. Może umysłu nie ma najbardziej bystrego, ale jest wystarczająco ogarnięta, żeby spełnić się jako matka i żona, no ale przede wszystkim serce ma cudowne. Kocha ją, ona kocha jego i nic innego się nie liczy. Para wzbudzała kontrowersje, jak przystało na związek gwiazdy. Jakie to były kontrowersje? No wyobraźcie sobie, że zamieszkali razem przed ślubem. No, jak na tamte czasy to był wręcz skandal. Skandalicznie wzruszający był też ponoć sam ślub. Ryczeli ze wzruszenia wszyscy, włącznie z księdzem. A później przyszły czasy małżeńskiej codzienności, która była przepełniona szczęściem w większości, bo były też przerwy na smutek związane ze śmiercią dzieci, konkretnie czwórki. Ale hej, dwóch synów przeżyło, choć gdyby zależało to wyłącznie od Mozarta, to pewnie, co nam pewnie, na pewno też by się w piachu zameldowali, bo Wolfgang Amadeusz był tak fatalnym dietetykiem, jak genialnym był kompozytorem. Myśl o tym, że jego potomkowie będą karmieni piersią, brzydziła go tak strasznie, że zarządził, by byli karmieni tak jak on w dzieciństwie, samą wodą. Mozart prawie na pewno nie był karmiony w ten sposób w dzieciństwie, ponieważ nie zmarł po kilku dniach z powodu wygłodzenia lub zakażenia bakteriami E. coli. Na szczęście wszyscy poza nim wiedzieli, że to fatalny pomysł. Położna, moja teściowa i większość ludzi błagali mnie, żebym na to nie pozwolił, wspominał. Głównie dlatego, że większość dzieci pojonych wyłącznie wodą nie przeżywa. Wydaje mi się, że to dosyć dobry powód.
Chłopcy więc przeżyli, a potem pałętali mu się pod nogami, jak ten komponował. Przeszkadzali mu? Absolutnie nie, bo Mozart nie był jednym z tych muzyków, którzy potrzebują absolutnego skupienia w swoim studiu, żeby tworzyć hitowe utwory. Nie, on czasem na muzyczne pomysły wpadał choćby grając w bilard z przyjaciółmi. Raz wybiegł od fryzjera, żeby jak najszybciej zanotować, zapisać w nutach jakąś melodię, która przyszła mu akurat do głowy. Podczas komponowania bardzo też lubił Wolfgang Amadeusz słuchać audiobooków, to znaczy prosił żonę, żeby przy nim siadała i czytała mu na głos, a on wtedy smażył tłuste bęgery. To właśnie okres wiedeński okazał się być najlepszym muzycznie czasem w życiu Mozarta. To wtedy skomponował swoje największe przeboje. Wesele Figara, Don Giovanni, Czarodziejski flet. Ale my dzisiaj nie będziemy się skupiać na muzyce, bo to jest odcinek o postaci Mozarta. Poza tym muzyki i tak najlepiej samemu posłuchać, zwłaszcza że dyskografia Wolfganga Amadeusza jest bardzo, bardzo bogata, w przeciwieństwie do samego Mozarta, który mimo że był już wtedy gwiazdą kolosalnego formatu, taki XVIII-wieczny David Guetta, to i tak musiał dorabiać jako nauczyciel gry na fortepianie bogatych dzieciaków. A swoją drogą ponoć nauczycielem był świetnym. No dobra, ale czemu mimo tęgiej sławy Mozart nie miał w opór pieniędzy? Złożyło się na to kilka czynników. Przede wszystkim to, że Mozart był jednym z pierwszych wielkich artystów indie, czyli independent, czyli niezależnych od dużych wytwórni, czyli na tamte realia przekładając, od mecenasów. Nie chciał komponować tylko tego, co sobie sponsor zażyczy, nawet jeżeli takie życie oznaczałoby regularne, duże pieniądze. I takie muzyczne freelancerstwo sprawiało, że Mozart mógł się realizować jako kompozytor, tekściarz i śmieszek. Bo nie musząc oglądać się na sponsora, mógł przemycać swoje ulubione żarciochy szerokiej publiczności. Pisał bowiem czasem do swoich kompozycji również teksty. I to jakie? Po łacinie. To znaczy nie do końca, bo takie słowa faktycznie nie istniały, natomiast wyśpiewane przez chór takie zbitki słowne brzmiały już znajomo i na przykład publiczność mogła w jednym z numerów Mozarta usłyszeć podniośle wyśpiewane: trudno się polizać po tyłku i jajach. Czy była zachwycona? Pewnie nie w pełni, za to Mozart zwijał się za kulisami ze śmiechu, podobnie jak Tomek za kamerą aktualnie. Natomiast ten kloaczny humor nigdy mu nie przeszedł. W co dziesiątym liście Mozarta mniej więcej znajdziemy jakąś wzmiankę o kupie bądź zadku.
Wracając jednak do tego, czemu Mozart mimo ogromnej sławy nie miał zbyt wiele pieniędzy, no to musimy też zwrócić uwagę na fakt, że będąc artystą niezależnym, to on sam musiał dbać o swój wizerunek, a gwiazda jego formatu nie mogła skromnie żyć i skromnie wyglądać. Wiedział o tym doskonale, więc wydawał niesamowite pieniądze na imprezy, podróżowanie z klasą, hazard, jedzenie, picie, ciuchy. Wspomniałem o jedzeniu, a je uwielbiał szczególnie, więc nie żal mu było wydawać na nie dużych pieniędzy. Dzień lubił zacząć od jakiejś spoko zupy, a z innych dań to nie pogardził kastrowanym kogutem, flandryjskim duszonym mięsem. Uwielbiał też jesiotra. Czy jesiotr uwielbiał jego? Sprawdźmy. A no tak, nie dowiemy się przecież, bo ryby głosu nie mają. No to lećmy dalej. Nie da się opowiedzieć o gwiazdorskim żywocie Mozarta bez wspomnienia o jednym z najsłynniejszych bifów, jak to się teraz mówi, albo inaczej konfliktów artystycznych tamtej epoki. O słynnej nienawiści między Mozartem a Antoniem Salierim, prawda? Nieprawda, bo nie było takiego konfliktu, to zostało wymyślone i rozdmuchane przez plotkarzy, a ta bardzo żywotna plotka została jeszcze później utwierdzona przez sztukę teatralną Amadeus, a później już totalnie zacementowana przez film o naszym dzisiejszym bohaterze w reżyserii pana Formana. Według plotki, zazdrosny o sukcesy i talent młodego Mozarta, szanowany dworski kompozytor Salieri miał otruć naszego dzisiejszego bohatera. Ale jak sobie spojrzymy na listy samego Mozarta, no to wręcz przeciwnie, to nasz dzisiejszy bohater bardziej był zazdrosny, albo inaczej, zazdrościł sukcesów starszemu koledze. Zresztą w ogóle o czym my tutaj mówimy? Panowie kilkukrotnie mieli okazję razem muzycznie współpracować i nie było między nimi żadnych kwasów. Jeżeli już musielibyśmy jakoś określić ich relacje, to była twórcza, artystyczna rywalizacja, jak na dobrym jam session. A skoro już temat dżemowania poruszyliśmy, to warto podkreślić szczególnie mocno pewną cechę Mozarta. Jak już wiecie, Amadeusz nie potrzebował totalnego skupienia, żeby tworzyć muzykę, ale czasem potrafił przejść sam siebie. Presja czasu w ogóle mu nie przeszkadzała, a wręcz go motywowała. Oczekiwania były ogromne po weselu Figara. Publiczność spodziewała się czegoś niesamowitego i faktycznie zbierała kopary z podłogi po premierze Don Giovanniego, ale tę kultową uwerturę Mozart miał napisać w noc przed jej premierą. Chłop po prostu siadł i od strzała napisał hymn pokolenia, co czyni go ówczesnym Noelem Gallagherem, z tą różnicą, że Mozart jednak nie podpierniczał całych patentów innym artystom. I żeby było jasne, Oasis jest super, ale fakt jest faktem. Latem 1791 roku, kiedy Mozartowi wydawało się, że wszystko już w showbiznesie zrobił, zapukał do jego drzwi jakiś tajemniczy koleżka i zaproponował mu ghostwriting. Wolfgang Amadeusz miał skomponować mszę żałobną, za co dostanie tęgie pieniądze, ale ma nie wnikać, dla kogo ta robota, bo ten typ przy drzwiach oczywiście był tylko pośrednikiem. Mozart zlecenie przyjął, a dziś oczywiście doskonale wiemy, kto był zleceniodawcą. Był to pewien hrabia, który chciał stworzyć żałobne dzieło muzyczne ku czci swojej zmarłej żony, ale że nie miał talentu, za to miał pieniądze i kompleksy, to postanowił kupić numer od znanego kompozytora i później wszystkim mówić, że to jego kompozycja. Zgodnie z umową Mozart miał gdzieś zarówno motywację, jak i tożsamość swojego zleceniodawcy i wziął się za komponowanie rekwiem, które to miało być jego ostatnim utworem. Swoją drogą nie dał rady go dokończyć. 20 listopada 1791 roku Mozart podupadł na zdrowiu. Gorączka, wymioty, obrzęk kończyn. Jego stan co prawda się poprawił, ale niestety na krótko, niedługo przed śmiercią, 5 grudnia. Do dziś nie wiadomo w sumie, co go zabiło. Paciorkowiec, krwiak, gorączka reumatyczna. Naukowcy nie są przekonani, podobnie jak nie są przekonani co do tego, gdzie znajdują się szczątki jednego z najważniejszych kompozytorów w dziejach. Czy jest to związane z tym, że Mozart zmarł w nędzy i został pochowany w masowym grobie? To kolejny stereotyp. Mozart wcale nie zmarł w biedzie. Okej, nie miał może jakoś mnóstwo pieniędzy, ale wystarczająco dużo, żeby godnie żyć. W dużej mierze dlatego, że pod koniec życia nie miał już siły przepierniczać tyle hajsu, co wcześniej. Został pochowany w skromnej mogile, ale to nic niezwykłego. To był standard ówczesny standard pogrzebowy dla tych, którzy nie należeli do arystokracji. Bo tak, można było być gwiazdą światowego formatu, ale szlachetnie urodzeni mieli swój świat, swoje prawa i swoje grobowce. Tymczasem prości ludzie grzebani byli w mogiłach, a miasto po 10 latach miało prawo chować tam kolejnych prostaków. Dokładnej lokalizacji pochówku Wielkiej Gwiazdy nikt nie zanotował, a przez kolejne dekady szczątki Mozarta przemieszały się z innymi. Co prawda po jakimś czasie z okolic pochówku wyciągnięto jakąś czaszkę, która Mogłaby być czaszką Mozarta, ale stuprocentowej pewności nie ma. Powstały dopiero po pewnym czasie grób Mozarta, nad którym, jeżeli ktoś ma ochotę, może pochylić głowę, jest jedynie symboliczny. Mozart absolutnie zasłużenie przeszedł do historii. Był jednym z tych, których talent został odkryty, oszlifowany, a on sam potem zmienił świat. Chociaż Mozart nieraz musiał to okupić wyrzeczeniami i cierpieniem. <laughs> Okupić, czajcie, bo lubił żarty o kupie. No właśnie, bo Mozart poza tym, że był geniuszem, to jeszcze, parafrazując panią Katie Spalding, balansował na cienkiej granicy między byciem geniuszem, a wyjątkowo szczęśliwym idiotą. Zresztą nie był jedynym takim przypadkiem. Wspomniana już pani Spalding opisała ich całą masę, a teraz możecie o nich przeczytać po polsku. Albowiem Albatros, nie ten ptak, tylko to wydawnictwo, wydaje na naszym rynku znakomite tłumaczenie książki wspomnianej już autorki pod tytułem Granice Geniuszu. Zaskakująca głupota najwybitniejszych umysłów. Jako że zawsze jesteśmy za tym, żeby postaci historyczne odbrązawiać, czyli pokazywać je jako normalne osoby z ich zaletami, wadami i dziwactwami, to szczególnie mocno Wam tę książkę polecamy. Po co Lord Byron przyprowadził na uczelnię niedźwiedzia? Czy moglibyśmy się przyczepić do przestrzegania przepisów BHP przez Skłodowską? I czy Benjamin Franklin zrobiłby karierę jako prankster? Po tej lekturze wasze dziwactwa dostaną kompleksów. Bardzo mocno Wam tę książkę polecamy. Link do zakupu znajdziecie w opisie, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka było wydawnictwo Albatros. Anna, kurwa, Maria Antonina Józefa, nie ma ani jednej Anny w tych czterech imionach. Fuck!